Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad przygotowałem przepyszną letnią zupę koperkową z pulpecikami, z białym serem, z chrupiącym ogórkiem gruntowym, no i oczywiście z młodymi ziemniaczkami. Tak to wygląda, smakuje naprawdę przepysznie, a ta zupa robi się sama i jest naprawdę bardzo prosta w przygotowaniu. A jeżeli macie ochotę na inną letnią zupę, to zapraszam też na mój kanał, bo tam przygotowałem przepyszną zupę z kurek, szparagów i do tego zrobiłem też chrupiące paszteciki ze szpinakiem i z białym serem. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a my zabieramy się za przygotowanie tej pysznej zupy. Zapraszam! Zupa koperkowa to bardzo dobry pomysł na letnie danie, bo wszystko przygotowujemy w jednym garnku. Tak więc nie musimy spędzać za dużo czasu w kuchni. Nastawiamy zupę, czekamy, gotujemy i wszystko mamy gotowe. Więc do mojego garnka wlewam olej. Tak, dość dużo tego oleju, bo musimy wyciągnąć smak wszystkich warzyw i to jest podstawa tego wszystkiego. Spójrzcie. Teraz dodajemy warzywa te, które możemy dostać na ryneczku, czyli seler naciowy, cebulkę, pora, no i oczywiście dużo czosnku. Te wszystkie warzywa musimy sobie podsmażyć, ale pamiętajcie, nie spalmy ich. Chcemy je lekko poddusić na tym oleju. Oczywiście możecie też użyć masełka, jeżeli nie macie problemu z cholesterolem. <laughs> I teraz tak, czekamy, aż nam się to wszystko ładnie poddusi, a potem dodajemy resztę rzeczy, ale w tym momencie możemy dodać sól, która zmiękczy nam te wszystkie warzywa i wyciągnie z nich wodę. Ja sobie nie wyobrażam letniej zupy bez ziemniaków, dlatego pokroiłem sobie młode ziemniaczki w takie dość duże cząstki i one idealnie nadają się właśnie do zup. Wiecie dlaczego? Bo zawierają bardzo mało skrobi. Dzięki temu nie rozpadną nam się w tej zupie. Hop, dodajemy je tutaj i tak samo podsmażamy z tymi naszymi warzywami. Widzicie? Nie chcemy stracić koloru, tylko chcemy uzyskać bardzo fajny efekt. Dlatego jeszcze chwilę delikatnie dusimy to wszystko razem ze sobą. A kiedy warzywa poddusiły się delikatnie, te ziemniaczki też, o, lekko się poddusiły. Teraz przyszedł czas, żeby dodać bulionu. Ja mam tutaj bulion warzywny. Tak, to jest bulion zrobiony z samych warzyw. Mamy tutaj marchewkę, cebulę, pora, pietruszkę, no i oczywiście trochę lubczyku i bardzo dużo przypraw. To wszystko gotujemy do momentu, aż ziemniaczki będą al dente.
Na pewno każdy z Was przynajmniej raz w życiu jadł przepyszne klopsiki w sosie koperkowym. Ja dzisiaj robię zupę koperkową, dlatego pomyślałem, że dodanie takich fajnych klopsików to będzie naprawdę dobry pomysł. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. W misce mam mielone mięso z kurczaka, z udek kurczaka. To jest naprawdę bardzo fajne mięso. I teraz tak, chcę, żeby moje pulpeciki były bardzo delikatne. Nie mają się gryźć z moją zupą, dlatego dodaję tylko takich delikatnych przypraw. O, sypię tutaj oregano i muszę Wam powiedzieć, że oregano to jest jedno takie zioło, które smakuje o wiele lepiej suszone niż świeże, bo ma więcej smaku i aromatu. Do moich pulpecików wrzucam też jedno żółtko i bardzo drobno posiekaną cebulkę. Widzicie? A, umiecie tak kroić? Ponadto dodam tutaj skórkę z cytryny i bardzo dużo zielonej pietruszki. Resztę zielonej pietruszki zostawię sobie do zupy, ale skoro jest to zupa koperkowa, dodam też trochę koperku. No i oczywiście muszę sobie to wszystko przyprawić. Czym przyprawiamy? Tradycyjnie sól i pieprz. Chcę czuć tutaj w tych pulpecikach smak tej skórki cytryny, tego koperku, no i oczywiście oregano. Dodam sobie jeszcze trochę, nie za dużo, oleju i to wszystko doprawiam świeżo zmielonym, grubym, czarnym pieprzem. Wygląda bardzo fajnie, jest bardzo apetycznie, więc teraz tak, wymieszajmy to wszystko ze sobą, aż powstanie nam jednolita masa. Spójrzcie, to będą przepyszne pulpeciki. To jest naprawdę bardzo ekspresowa zupa. Ziemniaki jeszcze nie są gotowe, a ja już mam wszystko porobione, więc teraz mogę spokojnie przejść do takiego powolnego lepienia delikatnych i malutkich pulpecików do mojej zupy. Hop. I robimy sobie takie duże, jakie chcemy. Kiedy ziemniaki są już prawie gotowe, teraz musimy tak podbić śmietanką naszą zupę. Śmietanka już jest, więc do naszej zupy dodajemy też dość dużo koperku. Na samym końcu oczywiście udekorujemy sobie naszą zupę koperkiem, ale teraz ważne jest to, żeby zupa nabrała tego koperkowego smaku. I pamiętajcie, żeby zagotować zupę, tak? I wrzucamy nasze pulpeciki. Hop, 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 hop. Widzicie? I gotujemy. Moja zupa jest już gotowa, więc możemy ją wykończyć. Oczywiście dodajemy na samym końcu takiego w kosteczkę pokrojonego ogórka gruntowego, bo chcę, żeby ten smak tego ogórka, orzeźwiający smak, przeszedł do mojej zupy. I teraz dodajemy wszystkie inne dodatki, czyli odrobinę pietruszki, troszeczkę koperku, tak, I to wszystko musimy sobie zagotować. Ale pamiętajcie, żeby jeszcze doprawić na samym końcu troszeczkę solą naszą przepyszną zupę. I co? I możemy już wykładać. A jak wykładamy naszą zupę? Spójrzcie, mam tutaj troszeczkę sera feta. I tak, trochę sera sobie rozmiażdżę i wrzucę tutaj na samo dno mojej miski. Tak? A teraz wlewam zupę. Zupę z ziemniaczkami, pulpecikami, z koperkiem. No wygląda to naprawdę sztosikowo. Bardzo, bardzo ładnie. Och, i na samą górę układam sobie gdzieniegdzie odrobinę sera feta. I tutaj mam jeszcze świeże oregano, które już tutaj jest w pulpecikach, więc tym sobie udekoruję moją zupę. Tak wygląda moja zupa, ja jestem z niej dumny i bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że przygotujecie sobie taką w domu, a jeżeli macie ochotę na więcej letnich zup, to zapraszam też na mój kanał, bo tam przygotowałem przepyszną zupę ze szparagami, kurkami, a do tego przygotowałem przepyszne, chrupiące paszteciki ze szpinakiem i z białym serem. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. A ja się z wami już żegnam i życzę wam smacznego.